No, dzień dobry. Właśnie mamy niedzielę. Właśnie chciałem powiedzieć, że będę ogółem to ten film chyba jest ostatni tutaj na Szkolnej siedemnaście i po prostu Krzysztof chce się mnie pozbyć, to się pozbędzie już. Wtedy ja sobie znajdę jakieś miejsce, bo komputery schowałem, bo dzisiaj znów się do mnie rzucał i o, chciałem właśnie o ten zespół pozdrowić.
Co? Co? Dobrze.
Bardzo dobra muzyka. A zrobiłem sobie zupkę z parówkami. I będziemy kończyć już po prostu. Tu nagrywanie to jest, mi się wydaje, że już ostatni film tutaj będzie na ugułem na Szkolnej siedemnaście. No, z łapkami znów dzisiaj skakał. Hmm. Z parówkami. No i herbatkę. W niedzielę przyklinać. No to Boży jest. Człowiek Boży. A dużo parówek dałem. Bo co? Taki to obiad. Mm. A i miałem lajta robić. No nie będę tutaj. Trzeba się usuwać po prostu. Trzeba szukać miejsca, gdzie się mam wyprowadzić. Gdzie mam zamieszkać, gdzie będę tam wtedy płacił, będę miał ciszę, spokój. A nie po prostu jak Straż Miejska czy policja mam w jaki sposób się tłumaczyć.
Ja rozliczyłem się w tamtym roku, bo miałem od dwudziestego czwartego kanał i zaraz lajty robiłem i rozliczyłem się. No i jutro trzeba będzie zadzwonić i zajechać i pokazać. O, i zespół ten pozdrawiam.
Mateusza pozdrów.
Mateusza. Jaki Mateusza?
Zespołu.
O, to zespołu właśnie pozdrawiam.
I, i, i ich całych kolegów.
Cały zespół pozdrawiam. Ja wcześniej już mówiłem. Ty... Ja to wrzuć pierwszy film.
To nie.
Chcesz się pozbyć mnie, to pozbędziesz się.
Marka.
Nagrałeś film, żeby nigdzie nikt nie przyjęli do żadnego mieszkania, że będę ja płacił, będę miał spokój, cisza i kultura. Hmm. O, pewne rzeczy to w reklamówki duże te torby to do Czerwonego Krzyża tam zaniosę. Tak to jest właśnie. Pragnęłeś od dawna mnie pozbyć się, to pozbędziesz się. Trudno się mówi i będziesz sobie sam tutaj.
Nie ja pragnąłem.
Tak, ty pragnęłeś.
Nie.
Nagrywałeś z Meksykanem. Pokazywałeś o wymeldowaniu. Trzy razy chodziłem do urzędu tłumaczyć się.
No. Dobra. Pyk. Pyk.
No, bardzo ładna pogoda.
A to lipca.
Słoneczko. Jak nie